Dobra, siemanko wszystkim, więc będziemy grać dzisiaj w Minecrafta z widzami, specjalnie moi widzowie, czyli Rino i Wilryk, którzy tutaj są, stworzyli ten serwer i stworzyli na tym naprawdę skomplikowaną mapkę, ja bym takiej w życiu nie stworzył. Tutaj macie jedną mapkę i tutaj macie drugą mapkę. Teraz będziemy właśnie na tej drugiej grać. I tutaj mamy lobby, z którego się przenosimy, klikając przyciski do niebieskich lub do czerwonych. Są dwie drużyny po trzy osoby i rozumiecie, każdy ma licznik życia, przenosi się tam, dopóki ten licznik się nie skończy, a te życia to 3 na osobę. No i walczymy na łuki na mapie, każdy dostaje na początku zbroję. Tutaj macie, patrzcie, przenoszenie do tej drugiej mapki, do tej oświetlonej. No i tutaj na przykład, proszę bardzo, haha, zapraszamy dobre słowa i obawy. Tu się przenoszę i to są jakieś informacje od twórców, przeczytamy je zaraz. Powrót, no to powrót. Pozdrawiamy wszystkich, którzy to czytają. Mapę robili Wilryk i Rino, to już wam mówiłem. Życzę wszystkim powodzenia, udanej zabawy. Na mapie porobione są różnego rodzaju parkury i skrytki. Dobra, przenosimy się. Chyba mniej więcej rozumiecie zasady. Po prostu każdy ma trzy życia, są dwie drużyny po trzy osoby i strzelamy się na łuki. Dobra, siemanko ludziska, możecie się już przywitać wszyscy jeszcze raz.
No.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, witam.
Dzień dobry.
To co, teraz możemy się podzielić na dwa kanały głosowe i cisnąć z tematem?
Tak, tylko ja bym chciał jeszcze,
Tak.
Dokładnie.
ja bym chciał pozdrowić mamę i tatę.
Dobra.
Ja też.
Dobra.
Wow, wow, kariera youtubera, zostaw lajka i subera, no bo kiedy jak nie teraz? Wow, wow, kariera youtubera, wjeżdżam tutaj z buta, lecz wyjedzie Panamera. Kariera youtubera, czyli wybić się na YouTube, a żeby paru niedowiarków wyrzuciło z butów. Jeszcze nie wiem, jak ją zrobić, ale pomalutku, bo na pewno trzeba zebrać parę koła słupków.
Dobra, jesteśmy gotowi, to będzie druga walka, pierwsza była testowa. Jesteśmy... Co ja tu mam w ręce? Nogawice? Nie chcę ich. Po co mi to?
Plan odliczania.
Dobra, jest jak jest. Mam tu hełmy, nogawice. Nie są mi potrzebne. Ale żarcie mogłem sobie wsadzić do drugiej ręki. Szybciej się leczyć. Odliczanie i lecimy.
A czemu mam bąbelki tutaj?
Teamy 3 na 3. Ja jestem z Izabelą, która ma po prostu ksywę Marcik na Minecrafcie.
Ruszamy?
No.
I bagiety jadą. Przeciwko nam jest Rino, Herbatka i Martyna, z tego co dobrze kojarzę.
Do łap.
Ostatnio w tej testowej rundzie nas załatwili, bo chodzili razem.
Jak Rino tutaj wchodził?
No bo on tą mapę budował, dlatego wiedział, jak to zrobić. Dobra, skupmy się na tym, żeby znaleźć przeciwnika jak najszybciej. Żeby nas nie otoczyli znowu. I chodźmy z razem, zdecydowanie.
Dobra.
No.
Tu po lewej.
Obok.
Dobra. Trawa mi zasłania.
Jak Rino jest w ich drużynie, to oni pokazują jakieś tajne przejście na pewno. Jakimiś kanałami będą szli albo coś, żeby nas zaskoczyć.
No.
Trzymajmy się razem, to
Idziecie? To ich oflankujemy.
No.
skądkolwiek się nie pojawią, to będziemy razem, więc nas aż tak nie zaskoczą, nie?
No. Dobra.
Ja dam przedtem.
Biegajcie podskakując, bo szybciej się biega.
No, oni mają, na pewno Rino im wdrożył jakąś taktykę, że gdzieś się ukryli.
Postarajcie się, wiecie, nie te. Nie dać po prostu złapać. No, tu są takie skrytki.
Mam, mam, mam.
Będzie trudno, ale...
Tu są. Tu są przy wodzie.
O dobra, tu są.
Trafiłem kogoś, pięknie. Znowu. O!
Fokus to ten, ma o ten.
Dawać, wycofał się, więc...
Bo tu są te takie fajne bobki.
Pewnie coś... O.
Pięknie. Trafiony.
Mamy!
Fokusujemy ich, bo ma mało życia.
Halo, gdzie jesteście?
O, w tym, tu.
Muszę się zjeść.
Jest, dobra.
Wycofuję się i jest dobrze. Niech to... O, jest.
Dobra, załatwiony.
Super.
Pięknie, pięknie. Ej, tu jest z tyłu.
Czy to?
Gdzie? Widzę.
Znowu. Ale go trafiliśmy. Dwóch zabitych, super, super ludzie.
Super.
Dobra. Lecimy ich dobić. No, teraz to na maksa idzie. Jest tu
Się
Oni będą tam od
jeden.
trzymamy razem. O, tu jest.
porządku. Gdzie wy jesteście? A, widzę, widzę.
Anią!
Dobra, szukamy naszych.
Muszę zjeść. Gdzie jesteście?
Oni tam na domkach siedzą.
O, dobra, widzę, widzę.
Trafiony, pięknie.
Ja jego fokusuję.
Anią.
Tutaj na dachu po prawej, tu są po prawej, tu gdzie ja jestem są.
Mhm. Dobra. Ja się o ten zajmę ostatnim.
Znowu trafiony. Znowu trafiony.
Ej, oni jakieś kanały tu mają, odkryłem.
No, halo.
Znowu trafiony, pięknie.
Dobra, jest.
Rozdzieliliśmy się, gdzie jesteście? Gonią mnie. Dwa.
Tu herbatka za...
O, dobra.
Tu klepią.
Karierę.
Tu jest jeden. Mocno zraniony.
Ej, ale odkryłem jakieś kanały.
Olej kanały, skup się na walce. Dobra, trafiony.
Dobra.
Dawać w nią. Jest.
Znowu zabity, super. Kolejna zabita osoba, świetnie, kurde, ogarniamy ich.
Dobra.
Nie wierzyłem w to, że w ogóle ktoś, że w ogóle mogę wygrać cokolwiek, ale mam super ekipę.
No. Ja nie wierzę, że do tej pory nie zginę.
<clears throat> Widzę kolejnych znów.
Dobra, regroup. Musimy się znaleźć, gdzie wy jesteście, żeby znowu nas nie otoczyli.
Przybliżył się do mnie. To.
Ja was nie mogę was znaleźć.
Dobra. Jestem bardzo tam.
Mam tu kogoś, ktoś mnie tutaj bije, ale kurczę, nie umiem opisać swojej pozycji.
Widzę, widzę.
A gdzie jesteś?
Biegnę do ciebie.
O, widzę też. Podświetlasz.
Fokusuj herbatę, fokusuj herbatę. To zginie.
Dobra, ruszam w pościg za nimi.
A nie, to Rino.
Dawać, Rino! No i super.
Dobra. Teraz herbatę.
Ktoś mnie nawala od tyłu.
Trafiłem kogoś.
Dobrze, pięknie.
Jest!
Martyna teraz ginie i wygrywamy.
Pościg!
Chodźcie tutaj.
Zginęła? Nie. Ginie.
Czy nie? Biję ją. Dobra. Dobra, muszę coś zjeść. Am. Miam.
Pięknie.
Pięknie! Zabity.
Zginęła?
Tak.
Tak.
Super.
Dobra. Wygraliśmy, na to by wychodziło. SGG.
Wygraliśmy, no.
I nikt z nas nie zginął.
No, wygraliśmy, no piąteczki.
Czyli taktyka trzymania się razem to jest
Tak.
Piąteczki.
coś. Trzymajcie się.
Co?
Nie!
Mówię, że dzięki wszystkim. Będę montował. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dzięki.
A
Jeszcze raz pozdrawiam rodziców.
<laughs>
ja pozdrawiam wszystkich.
I czy mapa się podobała? Powiedz, czy mapa się podobała.
Tak, piszcie, czy się podobała.
Bardzo fajna.
I tutaj tabliczka więcej wkrótce. Więc co, łapka w górę, subskrypcja.
Tak, bo jeszcze jest jedna mapa.
Dzięki wielkie.
Jeszcze ta mapa może służyć do hide and seeku i jeszcze będzie więcej map. Dlatego tam są takie jakby wejście na górę, jakby tak można powiedzieć.
Będzie więcej map. Tak, będziemy jeszcze bawić się w chowanego w Minecrafta, więc będziemy
O.
Więc będzie jeszcze więcej map.
wymyślać.
I to tak,
Tak jest.
Mega.
tylko to była nasza pierwsza mapa, więc proszę też z dystansem do tego, że mogło nam coś nie wyjść.
Jak dla mnie, jak na pierwszą była świetna.
Ale jak na pierwszą to jest
Dzięki.